Jo wam cosik powiem. Dzisiaj spędzamy cały dzień jako górale!
Dzisiaj jesteśmy góralami cały dzień i właśnie będziemy wypożyczać stroje na cały dzień.
Ja się jaram, bo ja jestem chłopak z Mazowsza.
Co by nie gadać, Karol ma zawsze rację.
Kochani, bo my jeszcze podczas tego odcinka będziemy nagrywać teledysk z naszej nowej nuty.
Oh yes. Dobra, to może się weźmy w takim razie za przymiarki, nie?
Dokładnie tak.
Czeka nas długi dzień.
Ja będę najprawdziwszym góralem w tych górach, najprawdziwszym.
No słuchaj, ale portki, nie? Trochę mnie to jara. Nie no, ogólnie swagowo było w takich spodniach chodzić do szkoły, nie?
Ja tu jak szpagat zrobię, to po spodniach.
Jak w pampersie kolega wygląda.
Nie możesz mieć szerszy, bo będziesz za szeroki.
A jak to się zapina?
Tam masz wkładać zwykły pasek, taki zwykły pasek.
Gdzie ten... A tu! Wow!
Jezu, ale to będzie ładne. Ja wyglądam jak mama.
Widzieliście kiedyś górala w niebieskich włosach? Kupię tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Ej, szczerze, jaram się na to wszystko. Moja mama zawsze chciała, żebym był góralem, a ja nie.
Moja mama też pewnie zawsze, od zawsze chciała mieć inteligentnego syna.
Człowieku, wyglądasz, jakbyś szedł na ten, na bierzmowanie.
Sznurujemy się, kochani.
Na strzem tak. My to tacy górale na strzała jesteśmy. Przepraszamy wszystkich przedstawicieli tej kultury.
Przepraszam, wiedzą może państwo, jak po góralsku mówić? Bo my dzisiaj jesteśmy cały dzień góralami i chcemy się nauczyć, w jaki sposób możemy gwarą mówić.
Zamiast trzy na przykład cy, zamiast trzy na przykład z.
A, czyli zmiękczać po prostu, tak?
Okej, dzięki wielkie.
Czy ty była z design na imprezę? Nie. to plenie.
Co, co, Co z takiego?
Co, to, no, Coś takiego.
O, co z takiego? Co, Cosik takiego, cosik.
Coś, ej, dobre.
O, uczymy się, łapiemy, łapiemy, dobra, git. Cosik.
Tysiąca wysp, tysiące wysp.
A dla mnie też będzie tysiąca wysp.
Tysiąca wysp.
Tysiąca wysp.
Dobre.
No ja łapię szybko.
Dziękuję panience.
O.
Dobre to było, nie?
Kochani, my właśnie idziemy na wodę.
Idziemy na spływ taką fajną drewnianą łódką.
Będziemy teraz spływać.
Oj, oj, oj.
Wiecie co, ja mam te cichobiegi trochę za ciasne, bo mnie palce gniotą.
A właśnie ja nie czuję w ogóle tych butów na nogach. Ja mam wrażenie, jakbym chodziła na boso w ogóle.
Przepraszam królu, ilo taka czupaga?
Zależy dla kogo.
Zależy joko. Taka najlepsza, jaką pan ma tu. Łocie, panie!
Łe, ona jest dobra.
Porządna.
I ile taka? A duszę osiemdziesiąt?
Jak osiemdziesiąt?
osiemdziesiąt. Tak po, po góralsku.
Jak stówka to nie osiemdziesiąt, jak to nie, ja jeszcze umiem liczyć, nie, nie
No nie, <laughs> ale tak. Dobra, a dziewięćdziesiąt? Dycha, żebym miał na lody później?
A będzie, daj.
Da jest, a dasz się kartą?
A joj, karta.
Proszę króla.
Sobie dychę dołożę.
Na loda, nie?
Trzymaj się.
Ano, ano. Dziękować. Miłego dnia życzyć.
Żyćko górala piękne jest, na Dunajcu można przepłynąć się. <laughs>
Góral się jakoś musi przedostać. Łódka się nada.
Siadamy właśnie do łódeczki i płyniemy w dół rzeczki. Wow, poszła! Coś skrzypi.
Coś jakby jest...
Skrzypi wóz.
Coś jakby jest nierówno.
Ale
O, ja mam skrzypce w samochodzie, mogłem wziąć.
Tato! Można tak? Bo było powiedziane, że trzeba się tak zwracać, tato. Tak. Nauczyłbyś nas paru stwierdzeń po góralsku?
Do taty to się gada przez wy.
Wy, tato, nauczylibyście nas Sosik po góralsku?
Sosik po góralsku.
No, to byście musieli przyjść do nas, ale nie na spływie, bo my na spływie nie śpiewamy. Mamy taką zasadę, że śpiewamy i to pięknie śpiewamy, ale po spływie. Że na spływie was nic nie nauczy.
No bo my dzisiaj generalnie cały dzień jak górale spędzamy i staram się wczuć w życie górali.
tak, Z góralszczyzną to nie macie nic wspólnego, oprócz tego, że was ubrali, nie? Po góralsku.
No właśnie.
Dokładnie tak.
Dlatego staramy się trochę zacząć pogaworzyć.
Łakami.
O ja!
O ludzie złoci! <laughs> Kurde, ale was to by trzeba było tak przysłać tu, no choćby na całe wakacje, to by was coś i nauczył.
Długa droga przed nami, mówisz.
Ojej, oho.
Tutaj warto podać y, bardzo istotną ciekawostkę, że płyniemy naturalną granicą naszego państwa.
Graniczymy tu ze Słowacją. Prawy brzeg jest słowacki, lewy polski, Dunajec jest granicą. I tak będzie przez dłuższy czas trwania spływu. Pokonamy czterdzieści dwa metry różnicy poziomów. Tyle Szczawnica będzie niżej. Na szczęście nie w jednym miejscu, nie bójcie się.
To byłoby fajne, jakby tak.
Fajne by było, nie?
Kolega boi się panicznie wody i nie umie
O właśnie, kto nie umie pływać?
Ja.
Boisz się wody?
Yy, głębokiej.
A, głębokiej, płytki nie. Nie, bo się bałem, że się może nie myje nawet, jak się tak wody boisz, nie? To...
Mi się zdarzył.
Zdarzy się.
Ale to z naciskiem nas zdarzy się.
Ej, ale jest tak pięknie, tak uspokajająco.
Kręcę,
Spać się chce.
Powiem wam, że kurde, ja tu góralem chyba mógłbym zostać na co dzień, jakbym miał codziennie płynąć z Dunajcem.
Mi się wydaje, że tak górale właśnie robią.
Codziennie, to jest droga do pracy.
Patrzcie, co się dzieje przed moimi plecami.
Proszę mi samemu.
Chłopaki robią sobie zdjęcia, a w tle mamy trzy korony. To jest ogólnie widok banger. Nie wiem, czy da się lepiej.
Dobra, dzięki. Co by się zdziało, jakbym...
Wyrzucił telefon?
No.
Co?
Obraziłbyś się, czy raczej to jesteś ponad to i w takim miejscu, jak jesteśmy, to by ci nie obchodziło, bo mamy piękną naturę dookoła siebie.
Myślę, co w takim momencie zrobiłby góral.
Góral by powiedział, a to ci przecież tylko telefon.
Myślę, że góral w takim momencie zjadłby oscypka.
Ja bym zjadła oscypka z żurawinką na
Pójdź.
O, łoscypek.
ciepło.
Ja myślę, że my dzisiaj, nasz oscypek generalnie dzisiaj pewnie czeka, nie? A kto wie, a może sami go będziemy robić?
Spływ to jest tak naprawdę początek naszych góralskich zmagań. Będzie nas jeszcze dużo czekać, więc teraz oddajmy się po prostu tej naturze.
Tak.
Piszcie, kochani widzowie, czy wy byliście na takim rejsie?
Oktober.
Napiszcie tak, patrzcie. Marta, byłem. Marta, nie byłem. Tak.
Nagrywaliśmy teraz e, klip i patrzcie, jak Karol wygląda, a jest cały mokry.
Jestem cały mokry, to jest poświęcenie dla zwrotki. Nie spodziewałem się, że ta woda jest aż tak rzeźka. Za pierwszym razem jak się wynurzyłem, to lekko dostałem takiego a, szoku termicznego.
Szoku termicznego.
No ja myślałem tylko... <gasps> Ale było fajnie.
No i co?
Góralecki wychodzi mi ósemecka i mnie bardzo boli.
Kiedy żeśmy się z Aśką poznali, to wtedy jej ósemki wyrywali.
I właśnie teraz oto, moi mili górale, dziękujemy panu po pierwsze bardzo, a po drugie kończymy tą przejażdżkę na Dunaju, nad Dunajem, jak to się mówi. Teraz lecimy na kolejne atrakcje góralskie.
W górę!
Nie mogę się doczekać.
Byle w góry!
Dnia. Górale po spływie dunajcowym sobie teraz odpoczywają. Tutaj rureczka z kraju jest wpierdzielana. Słuchajcie, to jest życie. To jest życie. Tutaj w ogóle nie ma pędu, nikt się nie śpieszy.
Szczerze, no to jest, to jest brzytwa.
Kochani, my teraz lecimy tam w górę.
I na górze mamy cel, ponieważ będziemy robić łosypki.
A.
Masz lęk wysokości?
Tak.
No ja wjeżdżałem parę razy, ale po prostu boję się wjeżdżać z tobą, nie?
Uwaga, wsiadamy, moi mili. Wow!
To jak na nartach, człowieku!
Dobra, ale...
Aaa, ale fajnie.
Asia i Michu tam siedzą, tam dalej Marta i Pola. Jest przecudownie. Ej, szczerze ci powiem, Alan, że w ogóle się tego nie boję tu.
Nie, ogólnie ci powiem, Karol, zarąbista randka.
Ja nie wiem, co oni robią przed nami, ale coś kombinują.
Ogólnie powiem ci tak, my jesteśmy jakby tu nie tak sztywno zapięci.
No nie, co można wypaść, patrzcie.
Nie, jesteśmy bardzo luźni. Ej, o to mi chodziło, że on będzie tym bujał, człowieku, nie.
Ej, tu jest tak romantycznie, że jak byłem tu z dziewczyną, to mógłbym się z nią pocałować.
Ale niestety nie jesteś.
Ale jestem sobą, więc sobie coś stoi na przeszkodzie, ale...
No właśnie.
Chodź.
I teraz zrobimy pa.
Marta chilluje. Ojcie, panie góralu.
Bo coś powiem.
O, let's go, Ej, po, powiedz, żeby subskrybowali bazę!
Subskrybujcie bazę i bazę!
Let's go!
Proszę państwa, wchodzimy na terytorium oscypek.
My chyba słyszeliśmy, że tu się mamy oscypków nauczyć kręcić, to prawda? O, No i klasa, no i pięknie!
Będziemy kręcić!
Kręcić, powinniśmy zacząć od dojenia, no ale już nie było u was o czwartej rano.
Od dojenia!
Ano, ano.
Ej, witamy! A skąd zespół?
Z Krakowa!
Jak? Co to za górole w Krakowie? Ej, piękne. Muszę dotknąć. Ci to dziwne. To naturalne. A jaki zespół? Jak się nazywacie?
Baza!
Baza!
Bazyliszki?
<laughs> Tak, bazyliszki.
Bo my tu zanim zaczniemy oscypki robić, to mógłby nas pan nauczyć trochę... E,
Tańczyć?
No,
tańczyć też. Też można, ale my chcieli...
Jezu, u mnie taniec to na zawołanie. Ale seciur musi być i muzyczka, skrzypecki.
Ja mam skrzypce, ja skrzypce mam.
No ale grać umiesz?
No tak.
Tak, dawaj.
Dawaj.
Dawaj. A z porywu, a z my porywu. Ej, kołysał wiatr.
O! Ale piękny tu jest zapach Takiej, wę...
A, tak, tak.
takiej wędzonki.
Jest taki klimat super, naprawdę.
Moi drodzy, będziemy teraz robić oscypka. Łoscypka, przepraszam, łoscypka. Moglibyśmy spróbować też coś ulepić?
Ja, ja ci uda.
O patrz, i to jest foremka, widzisz? To jest ten kształt oscypka.
I co mam ściskać?
Tak, tak, tak.
Co teraz?
Teraz to we, we to robimy.
O, jest kształt, jest kształt łoscypka.
Słuchajcie, tutaj pan mówi, że jest coś takiego, że jak kobieta ma miesiączkę albo okres, to nie może robić ani oscypków, ani żadnych przetworów, bo to nikt tego nie tknie. Ciekawe, nie? Takie przesądy góralskie.
Za moimi plecami znajduje się Michu i Alan i cała reszta, którzy w tym momencie robią oscypki. Pierwszy raz w swoim życiu.
Cała reszta?
Sorry, zapomniałem imion. Za moimi plecami znajduje się cała baza, która pierwszy raz w życiu robi oscypki. Zobaczcie, jak im idzie.
Ja mam dużo siły, to ja zrobię.
Ale pęknie forma.
Pęknie? O nie!
Ale kurde, tu jest tak przyjemnie, że ja mógłbym tutaj na tydzień przyjechać bez telefonu i bym tak się wychillował.
No tu na zewnątrz bardzo fajnie, a tu oczka bolą.
Ja nic nie widzę.
Oczka bolą.
To miejsce wygląda jak taka wioska w grze, wioska w jakimś metinie, gdzie masz side questa jakiegoś. I to jest przepiękne. Zobaczcie, gdzie my wchodzimy do jakiego domku pięknego. Ja pierdzielę. Ale czuć tutaj.
Czuć, nie? Jest zapach
Łos, łoscypkiem.
Tu se zobacz.
O, tu się wędzą.
Tak.
A ile proces wędzenia trwa?
Że nie ma wiatru, to dwa, trzy dni.
Okej.
A ta to nawet do tego dnia jak wiatr jest.
Moglibyśmy jednego takiego oscypka własnoręcznie zrobionego spróbować? Tak, tylko nawet jednego tak malutko, małego jakoś bardzo.
Teraz proszę sobie dla podniebienia zrobić.
O! O!
Testujemy
To, to jest taki świeżutki.
O kurde.
Czuć, że świeżutki. Pycha.
Raporter bierze,
Niesamowicie
Reporter.
bo mnie ręka boli. Wy jakie z mojej ręki pesna? Bardzo proszę.
Mamusiu kochana, zabiorę cię kiedyś do takiego górala.
Proszę pani, mamo Alana, ja panią zabiorę kiedyś do takiego górala.
Jak spytacie mnie, klasa czy obciach, aktualnie co się dzieje, to to jest klasa plus dwa, człowieku. Nie pamiętam, kiedy się tak dobrze czułem, uwielbiam te odcinki, jak wyjeżdżamy poza bazę. Zacząłem uwielbiać zwiedzać świat. Czuję się jak w grze, robię side questy, jeszcze jestem przebrany, człowieku, mam skina. I jeszcze mam czupagę, no, no jeszcze do tego Michał Kontrabas obok idzie, człowieku, no.
W tym momencie wyszliśmy z oscypkowni i idziemy co? Mleko z, z owiec pozyskiwać.
Jak, o kurde, O matko, jak on to powiedział, to się jakoś nazywa, syce.
Tak,
Będziemy ciągnąć sycę.
Czeka nas kilometr drogi.
Ogólnie? Czeka nas kilometr drogi.
Ale my idziemy normalnie szlakiem.
Góry, piach, deszcz, śnieg prosto w oczy. Nie możemy w ogóle się tym przejmować, bo przecież dzisiaj jesteśmy góralami. Jest nasz chleb powszedni. Ej, dobra, dotarliśmy do owiec.
Niemożliwe.
Ale powiem szczerze, ta górka, nie doceniłem jej. A prawdziwy góral powinien mieć respekt do każdej góry.
Tak, bo góry to góry.
Teraz będę już wiedział, wyciągamy wnioski.
Dokładnie.
Idziemy do łowiec.
Życie góralskie jest piękne, naprawdę nie spodziewałem się, że tak zajaram się tym odcinkiem. Jedyny minus to jest cholernie obcierający spodnie, ponieważ jak się spociliśmy, to jest z wełny, to obciera o moje uda i powoduje tarcie, fizyka, rozumiecie? Plus buty, przez to, że mają taką budowę, strasznie ugniatają palce i to też nie jest przyjemne, ale nie narzekamy, bo są piękne widoki. I lecimy dalej do kolejnej miejscówki, a kolejną miejscówką jest karczma, tam gdzie się je po prostu w górach. Let's go!
Teraz jedziemy I potańcować.
Zjeść! sobie lekko Tak, sprawa jest niesamowita, ponieważ mamy całe piętro karczmy wynajęte dla siebie. Jest godzina piętnasta trzydzieści siedem.
I jestem bardzo głodny.
Idziemy jeść, pić and uh, what?
Biesiadować, tak jak się robi po góralsku.
Yes!
W dalszej części filmu czeka nas tutaj mocne tańczenie, a ja w tańcu jestem totalnym drewnem, więc oglądajcie do końca, zobaczycie, jak się będę poniżał przy tutaj pięknie tańczących góralkach.
Ja bym pierwszy zamówił. Jo zupy nie chciałem, jo poproszę od razu kotlet schabowy z frytkami i, I z sercem pani.
Dobra. I zestawem surówek. Zobaczymy, co da się zrobić. Kochani moi górale, tutaj co mam? Łoscypki. I no kochani, to jest przepyszne.
No dobra.
I typowo góralskie, góralskie.
To i to. Mm. I właśnie przed rosoły.
Patrzcie, jak to dobrze wygląda. Solidna porcja żurku. Zobaczmy, jak smakuje.
Solidny.
Kwaśny. Ja jestem fanem trochę bardziej słodkiego żurku, ale ten jest dobry.
One tu wszystkie jedzą zupy, a są pewne osoby na tym świecie, co zupy nie lubią jak ja. I wiecie, co dla tych osób jest najlepsze? Bosfena, bo Bosfena nie robi zup. Bosfena ma fantastyczne orzeszki, fantastyczną maczę i fantastyczne inne rzeczy, które możecie zobaczyć u nich na stronie i z kodem BAZA.
Minus dziesięć procent na wszystko!
Ej, pięknie
Przyszło drugie danie, słuchajcie. Zajadamy się Prawdziwy góral, żeby mieć siłę na resztę dnia, musi sobie dobrze zjeść.
Schabowy przyszedł, przyszedł frytki, przyszło danie.
Mocna porcja dania, zabieraj się do zajadania. Moi mili, zjedliśmy, teraz <laughs> odpoczywamy, bo naprawdę solidne porcje tu były. Odpoczywamy, bo za chwilę będziemy tańczyć, ale jeszcze zanim taniec, jedziemy do lo- jednej lokalizacji. Poluś, zobacz, jakie kurde krajobrazy coś ładne tu mamy. Są Wiesz, wiesz, są piękne jak co?
piękne!
Jak, na pewno nie ty.
jak jak Nie ja.
No, piona. Nie, tak naprawdę Pola jesteś bardzo ładna. No.
Dajcie znać, kochani, czy widzicie u mnie takie słowiańską urodę?
Tak, według mnie sto procent. jakby...
No, bo ja często się z tym jakby spotykam, że tak ludzie mi mówili, ale nie wiem, czy to prawda.
Według mnie masz sto procent słowiańską urodę. I to jest w tobie urokliwe.
Myśmy ześ się pojedli, teraz se na spacer wyszli i na potańcówkę wracamy i zaraz tutaj sobie pobalujemy i...
Po promenadzie.
Na naszej prostej mamy Dunaj, mamy chwilę przerwy, to siedzimy sobie przy wodzie.
Tylko weź ze chłopów nie guś, bo zaraz się zlecą, a twój Janicko siedzi tutaj i smutny będzie.
Janicko patrzy.
Prawdziwa gorolka się wody nie boi, co?
Kobieta.
Już!
What?
Sekunda! Daj ze mnie sekundę. Idę ja do ciebie.
Jak łoni, to chyba zakochani.
Ła, będą się nad Zecką całowali.
Teraz generalnie, słuchajcie, wchodzi kapela góralska, którą będziemy tańczyć, śpiewać i się dobrze bawić. O, właśnie wchodzą.
Rolnik ziomioło, że Bóg mu do pomocy nie. Nie moja wola.
Ja chcę z nimi!
Nie moja wola. Znajdą takiego ze złotym sercem. Chodosz czarny młody przepięknej urody jego pokochał, za niego budą.
To jest wejście, nie?
Słuchajcie, generalnie ostatnio na urodzinach Micha tańczyliście wy i fajnie jakbyście dzisiaj nauczyli trochę nas jakichś ruchów tanecznych. Ja na przykład jestem mega drewnem jak coś.
Damy sobie radę, damy sobie radę.
Jak ty jesteś mega drewnem, to ja jestem hiper ultra drewnem. Powiem ci tak.
Co mi powiesz?
Żeby hulanka się udała, trzeba se potańczyć, trzeba się nauczyć. My to jesteśmy tacy górale, o. Ale tu są prawdziwi górale.
Dokładnie tak.
No.
Ja słuchajcie, tutaj mam trenera, ja zaraz będę tańcowała i będę najlepsza.
Ja całe życie tańczyłam, ale nie takie tańce.
O mój Boże, ja widzę, że będzie ciężkie. Raz i dwa, dwa i dwa.
Raz i dwa, raz i dwa. No
Ja jestem strasznie drewniany.
Spoko, czuję się, i to się liczy.
Uuu, już się Uczymy, jak ci idzie, Karol?
U, u nas już jest ciężko z rytmem.
No, o, później jest znowu przytuc i tańczymy polkę.
U, u nas już jest ciężko z rytmem.
Ty, drewno, drewno, pokaż coś.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
A czy tak cię uczyła da młoda dama tutaj? Nie wstyd i hańba. Mnie... Ale no słuchajcie, każdy się pouczył, każdy się coś douczył. Teraz może profesjonalnie to wszyscy zatańczmy. Nie, kurde, gdzie jest ten co gwizda? Wariat. Wariat, chodź na chwilę. Weź, weź, zrób. Jazda!
Na polonie łowiecki, a pod lasem krówecki. Zagnaj Mari, zagnaj krówki z lasa, chodź posiedzieć z nami do sałasa.
O! I co teraz?
Nie wiedziałem, że jestem taki dobry!
Czyli to jest taka góralska Belgijka, bo tutaj też się zmienia partnerka, ale czad.
Zakręciło mi się w głowie. Raz, dwa, trzy.
Kręcić się będzie za chwilę.
Przekręci się w głowie.
Kręcę, i poleży.
No.
Tak, dobrze.
Tragicznie, tragicznie.
A już koniec.
Brawo gwardia, brawo gwardia!
Coś nie coś potrafimy!
Słuchajcie, najważniejsze, że spróbowaliśmy.
Dokładnie tak.
Dziękujemy wam bardzo. Głowy bywała, muzyka grała i brawo bili.
Oj, oj, górale, piękny to był dzień.
O, piękny, piękny, ale ciężki. Po Dunaju się przepłynęliśmy.
Oj, przepłynęli.
Potańczyli?
Oj!
Łowce wypasali?
Łoscypki zjedli?
Zjedli! Zrobili!
No słuchajcie, dzisiaj byli górale. No ciekawe, co będzie jutro.
Zobaczymy jutro o piętnastej trzydzieści.